Powiem kilka słów na temat refleksji, jakie nasuwają się nam, gdy obserwujemy to pole bitwy obejmujące kwestie na styku internetu, plików, kultury, pieniędzy. Pole bitwy, na którym Chomikuj kropka p l znalazło się jako, jako serwis podobny do tysięcy innych w swojej funkcjonalności, a znalazł się w samym środku tego pola bitwy ze względu na skalę, którą osiągnął. sześć milionów użytkowników każdego miesiąca, po prostu trudno nas nie zauważyć. E, jakie są to więc refleksje? Przede wszystkim uwagę zwraca język. Jakiś czas temu byłem z, ze znajomymi na koncercie muzyki klezmerskiej, ale w filharmonii, więc żadna garażowa impreza. Bardzo poważny, bardzo dobry zresztą koncert. Na jego koniec lider zespołu zachęcił widzów do poszukania w internecie teledysku promującego najnowszy, najnowszą płytę zespołu. Po koncercie podeszła do mnie koleżanka, która tam ze mną była, pracownik naukowy uczelni technicznej i zapytała: słuchaj, ale to, co na koniec mówił lider zespołu, to chyba, to chyba nie do końca legalne. Ja mówię, jak to? No, wrzucanie muzyki do internetu chyba jest nielegalne, prawda? To jest przykład, który pokazuje, do czego dopuściliśmy, pozwalając bezrefleksyjnie na zaczarowanie języka, którym posługujemy się, rozmawiając o, o prawie autorskim w kontekście internetu. Wzięliśmy szereg pojęć, które są pojęciami czysto technicznymi, pliki, P dwa P, torrent, i nadaliśmy im niepostrzeżenie jakieś znaczenia kojarzące się przynajmniej z czymś podejrzanym, jeśli nie od razu nielegalnym. Tymczasem, jeśli umieścimy te same pojęcia w innym kontekście, okaże się, że jest to po prostu kolejny etap w długim łańcuchu pewnego postępu technologicznego. Postępu technologicznego w zakresie dystrybucji treści, w zakresie komunikacji między ludźmi, w zakresie także kopiowania tych treści, które to kopiowanie jest niezbędne do tego, żeby, żeby z kultury i treści, i, i treści kultury móc korzystać. Jakby zaczęło się gdzieś dawno, dawno temu, tutaj tego prawie nie widać, od przekazywanych ustnie opowieści, przeszliśmy przez rysunki. Wiele, wiele lat później pojawił się V H S, który również w pewnym momencie był na celowniku jako główny wróg kultury i wróg praw autorskich, a teraz przyszedł internet. Nie zmieniła się idea, nie zmieniła się zasada działania i konsumpcji kultury, pojawiło się po prostu kolejne narzędzie, co prawda efektywniejsze od poprzednich, ale na tym polega postęp. Mamy coraz sprawniejsze narzędzia do dystrybucji treści i dystrybucji kultury i tylko tym jest internet. Nie jest tutaj żadnym nowym co do zasady zjawiskiem.
A tymczasem ta kultura, jak już tutaj to podkreślano, to zawsze jest zjawisko, zawsze jest zjawisko społeczne, zawsze jest to zjawisko, w którym jakby w konsumpcję tej kultury zawsze jest wpisane uczestnictwo w jakiejś społeczności, dzielenie się z kimś, przeżywanie tego wspólnie. Nawet ta książka, którą tutaj zilustrowałem, kojarzy się nam tak trochę z takim indywidualnym doświadczeniem, siedzeniem pod kocykiem z herbatką, ale jaka jest wartość tej książki, jeśli jej nie pożyczymy najbliższym, oni też jej nie przeczytają i nie zaczniemy, nie zaczniemy o niej dyskutować. Kultura, nawet w tych pozornie indywidualnych formach, to zawsze jest, zawsze jest jakieś, jakieś dzielenie się. Zmieniają się tylko narzędzia i formy, w których to, to dzielenie się i wymiana przebiega. Kiedyś chodziliśmy na prywatki, teraz jesteśmy w internecie. Zresztą ten internet to y, znów kolejne, kolejne pojęcie, które samo w sobie należy, samo w sobie należy odczarować. Jeszcze moje pokolenie ma taką skłonność do właśnie pozostawania powyżej tej linii, do jakby dzielenia życia od internetu, że coś w prawdziwym życiu, coś w internecie. Ale już osoby parę lat młodsze ode mnie w ogóle nie rozumieją takiego podziału, jak to życie, internet. Internet jest jak powietrze, jest po prostu częścią życia, więc jeśli w tym życiu mamy konsumować kulturę, jeśli w tym życiu mamy być właśnie aktywnymi konsumentami czy twórcami kultury, to będziemy to robili w internecie, czy tylko chcemy, czy nie. Gdzie w tym wszystkim, gdzie w tym wszystkim prawo autorskie? Tutaj znów, myślę, trzeba sobie jakby pewne nieporozumienie, mam wrażenie, w, w tym dyskursie dotyczącym internetu i kultury wynika z tego, że nie mówimy sobie pewnych rzeczy wprost. To znaczy część, część osób dyskutujących mówi o kulturze w kontekście takim bardzo społecznym, w kontekście wolności twórcy, w kontekście jakiejś właśnie swobody wyrażania się i woli wyrażania się bez, bez jakby jakichś ograniczeń prawnych, a część, mam wrażenie, że tutaj bardziej lewa strona sali, mówi o przemyśle, który po prostu chce zarobić. Czyli prawo zazwyczaj, taka ogólna refleksja, wkracza wtedy, kiedy pojawiają się jakieś pieniądze i trzeba, trzeba jakby uregulować zasady zarabiania tych pieniędzy i to jest nic złego, tak? Tylko powinniśmy sobie uświadomić, że kiedy dyskutujemy na temat problemów, które teraz się pojawiły w kontekście praw autorskich internetu, to przede wszystkim rozmawiamy o modelach biznesowych i o tym, że ktoś chce w jakiś sposób zarobić, a rolą prawa jest dać mu zarobić uczciwie, w taki sposób, żeby nie naruszyć innych, innych interesów społecznych. I teraz w tym miejscu pojawia się często taki, taki sztuczny podział, gdzie twierdzimy, że właśnie ta część przemysłu, która chce zarabiać na prawie autorskim, będzie dążyła i w jej interesie jest to, żeby to prawo autorskie zaostrzać, a ta druga strona barykady będzie dążyła do tego, żeby to prawo autorskie, no prawo autorskie rozluźniać i że jest to jakiś taki nieusuwalny konflikt. Mam wrażenie, że jest wręcz przeciwnie.
To jest mapa internetu, pokazuje jego, jego potęgę, jego zasięg, jego potencjał. To, że dzięki internetowi możemy dostrze, dotrzeć z czymś, co chcemy komuś sprzedać, w najdalszy zakątek świata bez potężnych inwestycji w jakąś infrastrukturę czy, czy w marketing. Taka jest po prostu siła tego internetu, że, że daje każdemu możliwość dotarcia do każdego. W związku z tym na poziomie właśnie sprzedaży dóbr kultury daje możliwość sprzedania w zasadzie każdego najbardziej niszowego produktu w każdym czasie, bo zawsze gdzieś znajdą się chętni. Czyli potencjał do monetyzacji tej kultury jest olbrzymi. Trzeba tylko pogodzić się z pewnymi uwarunkowaniami, jakie z tym nowym kanałem dystrybucji się łączą. Przypomnę tu jeszcze raz ten, ten pochód kolejnych technologii. Każda z nich jest doskonalsza, jeśli chodzi o właśnie zdolność kopiowania, o, o masowy zasięg. Czy przemysł, który żyje z kultury w tym czasie stawał się coraz biedniejszy? Czy coraz mniej ludzi zarabiało na kulturze? Nie, było wręcz przeciwnie. I teraz mamy dokładnie ten sam proces. Internet jako narzędzie daje możliwości większego, znaczy lepszego zarabiania na kulturze, daje możliwości zarabiania na tej kulturze większym grupom osób i zarabiania większych pieniędzy w sumie. Trzeba tylko pogodzić się ze szczególnymi właściwościami tego medium. Spójrzmy tutaj na doświadczenia tradycyjnego biznesu, który właśnie sprzedaje przedmioty. Nie sprzedaje kultury, a sprzedaje przedmioty. Jeszcze parę lat temu chodziliśmy do sklepów, gdzie była barierka, pani nam podawała to, co sobie zażyczyliśmy, więc jeśli byliśmy łasuchami, to było nam czasem głupio prosić o kolejną czekoladę w tym tygodniu. To te, te, te sklepy przeszły drogę do supermarketów, gdzie wchodzimy i sami wszystko bierzemy, sami próbujemy tych produktów. Często jesteśmy nawet zachęcani do tego, żeby na miejscu się pobawić, żeby popróbować. Co więcej, dostajemy jeszcze więcej swobody. Jesteśmy zachęcani do tego, żeby sobie kupić ten produkt, a jak nam się nie spodoba, to odnieść. I dostajemy, dostajemy pieniądze z powrotem. Czyli raczej ten handel tradycyjny idzie w kierunku nie zwiększania kontroli, nie ograniczania swobody konsumentów, a właśnie jej zwiększania. Co więcej, mimo że mamy tutaj do czynienia ze sprzedażą faktycznie fizycznych produktów, to lekcja, którą, którą ten przemysł już odrobił, to jest to, że tak naprawdę najlepiej sprzedawać usługi. Nie kupujemy puszki jakiegoś jedzenia. Kupujemy poczucie, że odżywiamy się zdrowo. Może puszka to nie był dobry przykład. <clears throat> Nie kupujemy, nie kupujemy nowego komputera, kupujemy identyfikację, usługę identyfikacji z jakąś, z jakąś, z jakąś grupą społeczną. I to, do czego zachęcam, to trochę to, o czym wspominał Kuba Danecki, to znaczy oderwanie się od egzemplarza i oderwanie się w dyskusji o prawie autorskim od właśnie myślenia o tym jak o, o przedmiocie. Kultura chroniona prawem autorskim na potrzeby jej monetyzacji jest zdecydowanie bliższa usługom. I jako o usługach trzeba, trzeba o tej kulturze, kulturze raczej myśleć i na podstawie tego myślenia dopiero, dopiero kształtować właśnie prawo autorskie regulujące te, regulujące sprzedaż tej kultury. To, co chcę przekazać, to, że Interes konsumentów i sprzedawców jest tak naprawdę taki sam. Konsumenci w tym momencie są bardziej świadomi niż lata temu, w związku z tym oczekują, że będą traktowani poważnie, będą otrzymywali usługi wysokiej jakości, czyli usługi, z których mogą swobodnie korzystać, tam gdzie chcą korzystać, tak jak chcą korzystać, usługi, na podstawie których mogą budować jakieś, jakieś dalej swoje treści, a takie podejście do prawa autorskiego, właśnie rozluźnione, sprawi, że ogólny obrót i monetyzacja tych treści w warunkach sieci, w warunkach internetu będzie łatwiejsza. Nie ma tu więc w naszej ocenie konfliktu w zakresie tej monetyzacji lub jej, lub jej braku. To, do czego zachęcam więc podsumowując, to to, żeby dyskusję o prawie autorskim, o prawie autorskim budować na tych czterech filarach. Po pierwsze na języku, który jest odczarowany, jest rzeczowy, sprzyja prawdziwej dyskusji, a nie przemyca jakichś, jakichś ukrytych treści. Po drugie na zaufaniu do, do innych uczestników rynku. Miliony internautów to nie są ludzie nieuczciwi, to są ludzie, którzy chcą uczciwie płacić za usługi, które są im uczciwie oferowane. Dalej swoboda jako narzędzie, które, które tak naprawdę zwiększa globalny obrót, zwiększa szanse monetyzacji tej kultury i w końcu myślenie o kulturze raczej jako o usłudze, a nie jako o produkcie, bo to wyzwoli nas z wielu szkodliwych, szkodliwych metafor. Bardzo Państwu dziękuję.